A co my tu mamy?
Jak widzicie, dostałyśmy gifty od axa Assistance.
A co to oznacza?
Szukujemy kolejną podróż. Zaraz Wam wszystko powiemy.
Cześć, witajcie w kolejnym vlogu.
Na kanale Misia i Kicia.
I Fabio
I witamy się dzisiaj znowu nietypowo, tak jak witałyśmy się z Wami z vlogów z U S A.
z naszego road trip prosto z samochodu.
Czyli z samochodu dokładnie. Yy, przepraszamy, bo Fabio nam tutaj troszkę się wierci. Chce do okna. E, no ale pewnie już wiecie, że wróciłyśmy do Irlandii. Ale czego możecie nie wiedzieć, to tego, że już dwa razy byłyśmy po tym w Polsce, czego Wam nie nagrywałyśmy. Ale no, nie wszystkim się z Wami dzielimy.
Trochę musimy mieć czasu dla siebie, także musicie nam to wybaczyć, ale te ważniejsze momenty możecie już zobaczyć na naszym kanale.
No te takie mniej ważne to pokazujemy też na Instagramie i na Insta Stories, także zapraszamy Was w tym momencie na nasz Instagram.
Instagram Misia i Kicia, wbijajcie, tutaj gdzieś pokażemy.
No i co? I właśnie wczoraj w nocy wróciłyśmy z Warszawy.
Była mega, mega wyczerpująca podróż.
A poleciałyśmy dlatego, że Fabuś musiał mieć usuwane niestety ząbki mleczne.
Pozdrawiamy doktora Wąsowicza i dziękujemy za wspaniałą opiekę nad Fabio.
No i jeżeli szukacie dobrego stomatologa dla waszych psiaków lub jeżeli chcecie po prostu przekonać się, czy wasze psiaki mają zdrowe ząbki, no to zapraszamy Was na wizyty do pana doktora Złoty Człowiek.
Fabio zachowuje się tak, jakby wcale nie przeszedł żadnego zabiegu. Jest pełen werwy, szczeka, radośnie merda ogonem. Także wszystkie ząbki już ma na swoim miejscu, zdrowe.
No i Fabio jest gotowy na swoją pierwszą daleką podróż, ponieważ mm, może nie wiecie, był już z nami dwa razy w Warszawie, był już też w Poznaniu, także leciał już tak naprawdę osiem razy samolotem.
No i nadszedł czas na troszeczkę dalszą podróż, także...
Zobaczymy, jak to niesie, bo póki co podróże znosi naprawdę super. No i w tym momencie chciałybyśmy się dowiedzieć od Was, co sądzicie na właśnie taką tematykę naszego kanału, jak podróżowanie z psem, ponieważ planujemy pewien projekt,
Mhm. W którym będziemy przedstawiać Wam właśnie podróże z psem.
ale na razie o tym nie mówimy głośno i nie mówimy dużo, ponieważ chcemy wiedzieć, co Wy o tym sądzicie,
Zostawcie Wam znać w komentarzu,
bo chciałybyśmy ukierunkować nasz kanał też w jednym kierunku i właśnie postanowiłyśmy na psa,
że skupimy się na czworonogach, tak.
ponieważ Fabio niedawno dołączył do naszej dwójki teamu,
I zobaczymy, czy nie dołączą inne czworonogi do nas, nie tylko psy, także dajcie nam znać, będzie się działo, tak.
ale to jeszcze zobaczymy. No i właśnie chciałyśmy postawić na podróżowanie z food truckiem. My dojechałyśmy właśnie w fajne miejsce, ponieważ nie będziemy siedzieć w domu, jak piękna pogoda za oknem.
Dokładnie, rzadko się to zdarza, zwłaszcza że dopiero co, tak jak mówisz, przyleciałyśmy. Zazwyczaj jak przylatujemy, to jest deszczowo, pochmurno, a dzisiaj jest mega słonecznie, także my tutaj już byłyśmy Czy oni to widzieli w filmikach?
Chyba tak.
Widzieliście, ale deszcz padał z tego co pamiętamy, także nie oddawało to tak jak tutaj to wszystko pięknie wygląda, także zaraz was zabierzemy.
Ale myślę, że wyjdziemy na chwilkę, bo jest dosyć chłodno.
Mhm.
No ale to zaraz wam wszystko powiemy i pokażemy, także zostańcie z nami. No i lecimy na plażę. Słuchajcie, niby jest trzynaście stopni
Ale jest mega wietrznie,
i nie wiem, czy nas słychać.
a jest chłodno. Chciałam założyć letnią kurtkę, ale no nie ma co, jest to zdradliwa pogoda, a jeszcze nad oceanem właśnie zimny wiatr wieje, także można się przeziębić.
No i niby wczoraj wróciliśmy z Warszawy, gdzie była podobna temperatura, ale odczuwalne było dużo cieplej, ponieważ tutaj ta bryza morska jednak, no, daje ten chłodek.
Ale my się cieszymy chociaż dzisiaj ze słoneczka, ponieważ zazwyczaj jak wracamy z wyjazdów, to jest deszczowo i nieprzyjemnie, a dzisiaj jest piękna pogoda.
No i tak, i wró-
Lecę z Fabio do oceanu.
wróciłyśmy wczoraj em, w nocy, tak naprawdę dzisiaj o czwartej w nocy. No i oczywiście się wynurzyłyśmy teraz nad ocean, bo nie będziemy tracić czasu w domu, jak jest taka ładna pogoda. No i zobaczcie, jak to ostatnio wszędzie, gdzie się pojawiamy, to coś się dzieje. No i znowu pożar. Tak jak ostatnio w Dubaju, tutaj znowu coś płonie. Nie wygląda to wesoło, prawda?
Mega! Ciekawe, co tam się dzieje, mega poważnie to wygląda. Jesteśmy ciekawe, czy to płonie właśnie z powodu słońca?
Po- Pojawiło się słońce w Irlandii i teraz coś płonie. A Fabio szczeka, zadowolony, tak? Nie, pieska wołam. Fabio woła pieska. I biegnie do wody. O tak, w swoim żywiole. Ale będzie brudas.
Fabio zachwycony!
Ale będziesz brudny! O tak! Fabio! Gdzie ty jesteś, Fabio? Fabio!
Fabio, wszystkim opowiadasz, dotarł na plażę.
Gdzie ty jesteś? Ale się podoba. No a tam zobaczcie właśnie. Cały czas płonie. No tu za chwilkę zachód słońca tak naprawdę.
Uuu, ciekawe przed falą!
Woda!
Niedobra? Niedobra woda? Fabula?
Ja złapałam Fabusia, bo chciał do oceanu, więc jest cały mokry.
Mokry i brudny, ale podekscytowany, tak?
Bardzo mu się podoba, tak?
Fabuś był w Warszawie na wyrwaniu ząbków. Tak, Fabusiu?
Tak.
I wszystko dobrze. Jak śledzicie nas na Instagramie, to wiecie, że wszystko w porządku.
My uciekamy już do domku chyba chillować, tak?
Lecimy. No i słuchajcie, my już wracamy do domu i pokażemy wam w domu może, jakie dostałyśmy gifty w tych paczkach od axa Assistance, co wam pokazywałyśmy w bagażniku.
Sama jestem mega ciekawa.
Także zostańcie z nami, bo zobaczycie, co tam się święci i co będzie grane.
I o co z tym wszystkim chodzi, bo jak wiecie, skoro paczki, skoro AXA, no to... Co się...
Szykuje się trip.
Wróciłyśmy już do domu z plaży, jest z nami rozrabiaka Fabio, który się wybiegał. Nie wiem, czy coś tam w ogóle słyszeliście, bo było mega, mega wietrznie. Fabio zjadł kolacyjkę i teraz rozrabia. No i słuchajcie, chciałam powiedzieć, żebyście się nie zastanawiali, dlaczego tak się wymalowali stróż na Boże Ciało na noc, ale otrzymałam nową pomadkę Armaniego. Jest to numer E sześćdziesiąt dwa P czterysta jeden. Róż Ekstazji, jakby kogoś interesowało, jest to krwista czerwień. Ja się lubuję w takich szminkach, natomiast misia woli nude, prawda?
Prawda.
Prawda, no. Także taki mały przerywnik, jakby się ktoś zastanawiał, po co się wymalowałam na wieczór. No a w ogóle to chciałam wam właśnie pokazać e, unboxing o tym, który mówiłyśmy już do was w bagażniku, co wam pokazałyśmy.
Bo jak wiecie, dopiero co wróciliśmy z Warszawy i odebrałyśmy prezenty od axa Assistance.
Mm, dokładnie. Także no mega, mega powiem wam, że dzięki axa, bo już tutaj zdążyłam zajrzeć. Także dzięki axa Assistance, e, bo tak jak wspominałyśmy, wybieramy się w kolejną podróż. No i oczywiście axa Assistance będzie nas ponownie wspierała w tej podróży. E, także mega, mega praktyczne prezenty, upominki. Jest też coś dla Fabusia, ja już tu zdążyłam zajrzeć, także chodźcie, sprawdzimy, co tu jest w środku. Na pierwszy rzut oka butelka. Niby nic, niby coś, ale słuchajcie, mega praktyczna, ponieważ będziemy mogły ją wypełniać na naszej podróży wodą. Nie będziemy kupowały zbędnego plastiku, bo my nie wspieramy zanieczyszczania ziemi.
Podróżujemy świadomie i staramy się ograniczać plastik.
Dokładnie. Także mega fajny bidon, butelka, jakkolwiek by to ktoś nazwał.
I super logo.
I jest z logiem tutaj, mogę wam pokazać. O, chyba widzicie dobrze. Także bardzo mi się podoba, bo jak wiecie, jestem gadżeciarą, misia również. Kolejny praktyczny gadżet. Opaska, czy to dla mnie na rękę, czy to dla Fabusia. Będziemy widoczne w naszej podróży, na wieczornych spacerach i nie tylko. Fabio, podoba mu się to bardzo, tak?
Także można to również sobie gdzieś zaczepić, przyczepić i będzie się bezpiecznie widocznym. No jest również Fabio, przepraszam, również jest też gadżet dla Fabusia, mianowicie piłka na basen, do basenu i na plażę.
I na plażę, bo lecimy w ciepłe miejsce, zaznaczmy.
Tak, dla Fabuncia piłeczka będzie tutaj, tak? Największy mega, mega plecak!
To jest mega prezent, no.
Mega niespodzianka, naprawdę. Mega praktyczny. Tutaj widzę, że jest sporo miejsca, plus wejdzie tutaj właśnie butelka. Także mega praktyczny prezent. Kolor, po prostu uwielbiam niebieski. Eee, Fabio też się podoba, zobaczcie, a nie widzicie go tutaj, ale Fabio jest zachwycony z tego plecaczka, tak? Podoba się i tutaj jego zabaweczki spakujemy. Coś jeszcze? Oczywiście. No, nie mogło się obyć bez t-shirt, polo.
Jeszcze coś? Uuu.
Ja uwielbiam polo koszulki, także będzie mega pasowało do tego niebieskiego plecaczka. Na pewno zobaczycie tutaj na naszym Instagramie. Wbijajcie na Instagram Misia i Kicia, jak również Was zapraszam na nasz nowy Instagram PawsomeTravel, który będzie poświęcony właśnie podróżowaniu z pieskiem, z naszym pupilem Fabio i znajdziecie tam wszystkie tipy. Coś jeszcze byś chciała dodać?
Przepraszam, bo Fabio y, zakłócenia robi. Y, no i to jest y, jedna z tych niespodzianek, które szykujemy właśnie, no i troszkę się teraz Kicia wygadała. Szykujemy i już w sumie założyłyśmy nasz nowy Instagram, który będzie poświęcony podróżowaniu z psem.
Jeszcze coś, słuchajcie. Wisienka na torcie.
A jeszcze coś?
No jeszcze coś, kurczę, to już jest w ogóle wisienka na torcie.
To już się zazdroszczę.
I zawsze chciałam to mieć, taka, taka prawda. Bo szczerze powiedziawszy nie mam takiego gadżetu, a już zdążyłam tutaj zajrzeć sama. A mianowicie, zobaczcie, powerbank. Dzięki niemu będziemy zawsze w kontakcie w naszej podróży, nawet i na bezdrożach. Do tego mam tutaj, zobaczcie, i przejściówkę do samochodu, ładowarkę samochodową, kabel U S B. Także mega super, będziemy mogły pododawać nasz głośniczek, który nam się przydał w ostatniej podróży. Jeżeli nie widzieliście jeszcze, to zajrzyjcie na nasz kanał YouTube Misia i Kicia. Zobaczycie tam wszystkie filmiki z naszej ostatniej podróży, jak i nie tylko, bo już tyle miejsc odwiedziłyśmy, także...
To leci na YouTube.
Słuchajcie, to by było na tyle, torba jest pusta. Także takie gadżety. axa Assistance, dziękuję Wam jeszcze raz za te praktyczne prezenty. A tak naprawdę to co Ty dostałaś, Misia, w ogóle?
No ja też dostałam.
O, pokazuj.
Haha, ja dostałam to samo, czyli prezenty dostaliśmy razy dwa.
Aha, Miśki, torba jest taka sama. No dobra, to nie będziemy dublować. Także prezenty razy dwa, każdy ma, każdy jest zadowolony. No i słuchajcie co, przyszedł wieczór, a jeżeli Wy to oglądacie, to znaczy, że my już jesteśmy w chmurach, lecimy gdzieś tam sobie w chmurach daleko.
Albo już nawet jesteśmy na miejscu.
Także cóż mogę powiedzieć Wam, no...
Kończę pomału tego vloga, mam nadzieję, że Wam się podobał. Zostawcie kciuka w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. Jeśli chcecie być na bieżąco, co u nas słychać i zobaczyć, gdzie wylądowałyśmy tym razem, to nie zapomnijcie wbić na Instagram Misia i Kicia, jak również ten nowy PawsomeTravel. A jeżeli bardzo Wam się spodobał nasz piesek Fabio, on również ma Instagrama, tak wiecie, z przymrużeniem oka, Fabio de Pom, tam go znajdziecie. A tymczasem chyba kończę, bo musimy się pobawić z Fabusiem, także do zobaczenia!
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me.